Cześć, witam Was w moim kanale w pierwszym odcinku, w kanale z serii Daniel sam w domu. W tym odcinku w kilku słowach postaram się powiedzieć, na czym będzie polegał ten kanał, co będzie można na, na nim zobaczyć i co się będzie działo. A więc tak, w, krótkim, w, kró-, w kilku krótkich słowach. Będę samodzielnie wykańczać swoje mieszkanie, dom. I, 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 i będę starał się nagrywać no, poszczególne kroki i ile dam radę samodzielnie zrobić, tyle zrobię. No cóż, no może parę słów o moim domku. To jest dom parterowy z poddaszem użytkowym, nie ma w nim piwnicy. Ogrzewać będziemy go pompą ciepła. W całym domku będzie podłogówka roz-, rozciągnięta. Dodatkowo będzie jeszcze zainstalowany system rekuperacji, czyli wentylacja z rekuperacją. No i to już od dawna się upierałem, że w moim domu będzie dużo, dużo automatyki. Na pewno automatyka będzie sterować oświetleniem, na pewno będzie sterować ogrzewaniem. Będzie też jakieś zabezpieczenie domu z cyklu zabezpieczenie przed, przed, przed zalaniem, przed pożarem. Jeśli chodzi o alarm i bezpieczeństwo takie antywłamaniowe, to podejrzewam, że to będzie w automatyce odcięte, żeby nie łączyć systemów, jednak system komercyjny to jest system komercyjny. A właśnie. I cały system automatyki będzie robiony w całości przeze mnie, bazować będzie najpewniej na systemie darmowym Home Assistant i też dodatkowo systemami E S P Home. A więcej szczegółów na temat samej automatyki, jak to będzie, jak to będzie rozwiązane, to będzie, będzie, będzie mówione w kolejnych odcinkach. No i oczywiście będą jakieś bajery, tak? Typu jakieś tam magiczne oświetlenie, magiczne oświetlenie schodowe i tak dalej, i tak dalej. Wszystko wyjdzie w praniu. Domek ma sto czterdzieści metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Jest postawiony z betonu komórkowego na klej, pokryty blachodachówką. Aktualny stan tego domu to jest stan surowy zamknięty. Domek mi stawiała ekipa budowlana, ponieważ no ja akurat nie byłem w stanie samodzielnie, chciałem, chciałem samodzielnie domek postawić, ale wiedziałem, że się nie wyrobię, że nie mam czasu, że, że brakuje mi mocy przerobowej, więc uznałem, że, że domek postawi, zamknie mi ekipa, a już dalej będę działał w środku sam. No to jak już właśnie wspomniałem, okna zostały wstawione przez firmę, domek został postawiony, postawiony przez firmę, z-, z-, zakryty przez firmę. Na tą chwilę są jeszcze drzwi tymczasowe w domku, które znowu zrobiłem sam. Jest już do-, dociągnięta woda, e, też przez firmę. E, kabel W L Z, czyli główna linia, wewnętrzna linia zasilająca, e, została wkopana, tylko jeszcze trzeba ją przebić do domu. To akurat robiliśmy samodzielnie z bratem.
I aktualnie w domku lada dzień będzie montowana rekuperacja. Jakie plany? W planach na tą chwilę, w planach jest wykonanie strychu, a dokładniej podłogi strychu, yy, która już jest w trakcie prac, ponieważ lada chwilę będzie wchodzić ekipa od rekuperacji i chcą na pewno yy, mieć po czym chodzić i mieć gdzie, rozło- gdzie rozłożyć tunele, więc, więc, więc yy, budujemy, buduję, budujemy podłogę w strychu. Yy, Rozpocząłem, jak już pewnie widzicie, tu już trochę kabelków wisi, więc, więc, więc yy, zacząłem pracować nad elektryką w domku. No co, no, no później będzie wiadomo ocieplenie podłogi, rozciągnięcie podłogówki, yy, wylewka najpewniej będzie robiona przez ekipa, przez, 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 przez ekipę, montaż pompy ciepła przez ekipę, tynki prawdopodobnie będę robił sam, docieplenie wewnątrz, zewnątrz również sam, no a dalej to już wyjdzie w praniu. No na wiosnę też planuję, bo na razie mamy zimę, śnieżek pada za oknem. Zobaczcie, ile śniegu. Kurka wodna. Zima stulecia, dosłownie zima stulecia. Nie, nie pamiętam takiej zimy, żebyśmy mieli ostatnio. No wczoraj dosłownie jeszcze urodził się plan budowy domku dla córki, więc na wiosnę będzie przerwa w budowie domu, budowie, wykończeniu domu i będziemy budować domek ogrodowy od zera dla mojej córeczki, który oczywiście też będzie nagrany, cały przebieg budowy. No cóż, no co więcej, no może wam pokażę troszkę domek, jak to wygląda. No więc tak, tutaj aktualnie znajdujemy się w salonu, w salono jadalni, w tej części. O tutaj, w tej części będzie, proszę Państwa, yy, salon. Tutaj będziemy mieli yy, telewizorek, yy, tutaj będzie kanapka, kanapa. Tutaj w tej części zrobimy yy, jadalnię. Co dalej? Tutaj mamy kuchnię. Z tej strony zlew, zmywarka, z tej strony e, lodówka, indukcja, tak dalej. Tam mamy spiżarnię. Pu, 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 pu. Tutaj sobie przejdziemy do korytarza. Mamy korytarz, klatka schodowa, główne wejście. E, tam są schody na górę po lewej. Przed nami jest łazieneczka, taka mała łazienka dla gości. Tutaj będzie gabinecik. Tutaj maszynownia, w ogóle <laughs> ciekawostka. Dowiedziałem się niedawno, że kotłownia, w której będzie stała pompa ciepła, to jest maszynownia, a nie kotłownia. A na górze trzy sypialnie plus trzy sypialnie. Trzy pokoje właściwie, bo jeszcze co, co będzie sypialnia pokojem, nie wiemy. Czyli trzy pokoje plus łazienka z pralnią. Bo tutaj mamy łazieneczkę. Spora, spora łazieneczka, ale tu będzie jeszcze też yy, pralnia. Tutaj korytarzyk. Na wprost jeden pokój, który najpewniej będzie pokojem mojej córki.
Tutaj mamy pokoik jeszcze nie wiadomo do jakich celów. Może jakieś kolejne dziecko, może nie, zobaczymy. Tu sypialnia moja i żony. Tam garderoba. No i tyle. Także no, jak już mówiłem, planuję tutaj sobie samodzielnie działać. Samodzielnie domek wykańczać. Jest co robić, jest już sporo zaczęte. I tyle. A, i jeszcze. I też w międzyczasie, w miarę, w miarę kupowania narzędzi, w miarę używania narzędzi, będę starał się też wyrazić jakąś swoją własną opinię, niekoniecznie profesjonalną, tylko taką czysto organoleptyczną na temat sprzętu, którego używam. Ja używam głównie, sprze- głównie sprzętu z Lidla. Nie wiem, czemu jakoś tak lubię tę markę, no ale jak coś nowego dorwę, jak coś będę nowego używał, czego jeszcze nie widzieliście, powiem parę słów, może powstaną jakieś odcinki na temat oddzielnych, yy, powstaną odcinki oddzielne na temat yy, sprzętu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także no cóż, no, zapraszam Was wszystkich do oglądania. No i tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!